Prawda dziewiąta. Schematy są bez sensu.
Ale jak bez sensu? A nie masz wrażenia, Arleta, że schematy są konieczne w pracy, żeby konsekwentnie działać i realizować postawione zadania? Schematy są pewnego rodzaju planem działań.
O nie, nie. Zdecydowanie mając większą swobodę, jesteśmy bardziej produktywni, a przede wszystkim kreatywni i nic nas nie ogranicza. A ty jak to czujesz? Pokazując ten dialog, chciałyśmy pokazać różne odczucia dotyczące schematów. Bardzo często pracując z kilkoma działami z jednej firmy, polecam przeczytać książkę Rozwiń skrzydła, aby zobaczyli, jak różne są nasze przyzwyczajenia w działaniach. Znając też takie 4 typy osobowości, łatwiej jest im zrozumieć i dopasować się do siebie, aby praca w tym zespole była bardziej efektywna. No bo tylko wtedy to ma sens.
Z tego, co mówisz, to można podsumować, że są takie osoby, które odczuwają paraliż z powodu schematów i zabija to ich kreatywność, ale są też takie, dla których jest to niezbędne, aby mieć procedury i wiedzieć dokładnie, co mają robić.
Exactly. <laughs> Na dowód tego pamiętam pracę z Darkiem, który pracował w korporacji. Panowały tam bardzo sztywne standardy i zasady funkcjonowania, praca z CRM-em, GPS w autach. I tak się złożyło, że Darek się przeprowadził i przeszedł do średniej wielkości rodzinnej firmy, która dawała swobodę działania, a kreatywność leżała po stronie pracowników. Pamiętam, jak zadzwoniłam do niego, żeby zapytać, jak się ma. I taka była rozmowa. Cześć Darku, opowiadaj, jak ci się pracuje w nowej firmie? No wiesz, Arleta, miałem sobie poprawić na lepsze, a tutaj kiepsko. No ale dlaczego? Zarobki? Nie, wręcz przeciwnie. Zarabiam bardzo dobrze, ale brak tu organizacji pracy. Sam sobie jestem menadżerem i wiesz, ja to lubię konkretnie. Mam procedury, zadania i je wykonuję. Daje mi to też takie poczucie bezpieczeństwa, bo wiem dokładnie, co mam robić.
Arleta, świetna historia. A ja mam z drugiego bieguna, bo jak dobrze wiesz, przez 15 lat pracowałam w mediach i w agencjach marketingowych. Tam to same wolne ptaki, męczą się w strukturach. W agencjach reklamowych jedyne osoby, które potrzebowały standardów i schematów, to strategzy, no bo takie mają dyski, takie style osobowości. Potrzebują ram, aby produktywnie działać. Ale weźmy na języki Iwonę. Iwona pracowała w dziale kreacji. Dostała propozycję pracy w jednej z warszawskich korporacji w dziale marketingu. Wytrzymała tam tylko 3 miesiące. Do dzisiaj pamiętam, jak przyjechała nas odwiedzić i pierwsze zdanie, jakie powiedziała, to: słuchajcie, to był dramat. Zero swobody, powtarzalne czynności. Iwona plakat, Iwona ogłoszenie, Iwona ulotka, Iwona plakat, Iwona ogłoszenie. I tak w kółko co miesiąc to samo. A wiecie, co przelało czarę goryczy? Jak usłyszałam, że to nie jest agencja reklamowa i czy mogłabym ciut inaczej się ubierać. Wewnętrznie zawołałam ratunku!
O matko, no to powiedz mi, Aniu, w takim razie, jakie widzisz minusy ze stosowania schematów?
Brak kreatywności, niedopasowanie do danego stylu osobowości, nałożenie pewnych ograniczeń, obawa przed niezrealizowaniem czy przeoczeniem jakiegoś kroku, punktu. Można tu wiele wymieniać, a ty, Arleta, jakie widzisz plusy?
No wiesz, przez to, że każdy z nas jest inny, sugerowałabym poszukać plusów indywidualnie. Dla osoby analitycznej te procedury i schematy będą niezbędne do pracy. CRM ułatwi i przyspieszy ich działanie, nie będą tracić niepotrzebnie czasu na pozyskiwanie informacji od współpracowników. Mają też jasno określony zakres odpowiedzialności. Dla osób inicjatywnych schematy kojarzą się z ograniczeniem, lecz mogłyby dotyczyć na przykład standaryzacji ich pracy handlowej.
Zaintrygowałaś mnie tym, a co masz tutaj na myśli?
No wiesz, nie zawsze schemat musi dotyczyć zakresu obowiązków. Przecież mogą to też być kroki w sprzedaży. Opowiem najlepiej na przykładzie. Miałam takiego znajomego handlowca, który pracował z branżą motoryzacyjną. Jego zadaniem było zrealizowanie planu sprzedaży i jej rozwój. Ustaliliśmy konkretnie, jakie kroki po kolei wykonuje, aby pozyskać nowego klienta. I wtedy przyszedł wniosek. Po przywitaniu się zaczynał prezentować nowości i katalog. Pokazywał próbki, referencje. Jak myślisz, czego tu zabrakło?
<laughs> Wiesz co, no przez nasze spaczenie to pewno jakieś analizy, pytań, czego ten klient potrzebuje.
Dokładnie. Jak twierdził, zadawał te pytania później, lecz bardzo trudno było wtedy spowodować, żeby klient chciał rozmawiać. No bo kiedy po prezentacji ten klient mówił, to takiego czegoś nie potrzebujemy, to każde pytania handlowca w stylu, a co jest powodem, a czego zabrakło, powodowały wkurzenie i coraz większą niechęć tego klienta.
To można rzec, że schematy można traktować jako działanie dotyczące wielu różnych obszarów. Organizacja swojej pracy, schemat rozmowy telefonicznej czy rozmowy na spotkaniu z klientem, usystematyzowanie i ujednolicenie pracy całego zespołu.
Dokładnie, no bo handlowcy, którzy są jak rozgrywający, przewidują poziom swojej sprzedaży, to robią zwykle dwie rzeczy. Po pierwsze, odnoszą się zawsze do benchmarków swoich, zespołu, poprzednich miesięcy, poprzednich lat. A po drugie, powtarzają te działania, które przełożyły się na wynik, a uszczelniają te miejsca w procesach, w których sprzedaż im uciekła.
Nie takie schematy straszne, jak je malują.